Tu i teraz podcast. Medyczny felieton na temat otaczającego nas świata. Przed mikrofonem Maciej Latos. Serdecznie zapraszam. Cześć, witam w kolejnym odcinku mojego podcastu. Dzisiaj krótko na temat wizerunku naszego zawodu, aczkolwiek bardziej w kontekście tego, jak byśmy chcieli, żebyśmy my byli sami postrzegani jako pielęgniarki i pielęgniarze. Otóż mam wrażenie, że coraz bardziej zapętlamy się gdzieś, a może nawet zapędzamy się sami siebie w jakiś taki kozi róg, w taki ślepy zaułek, z którego będzie później trudno wyjść. I mam wrażenie, że w sumie już teraz jest nam trudno. I w czym rzecz? W tym, że ostatnio w ogóle ta dzisiejsza audycja jest pokłosiem refleksji nad tym, co ostatnio widziałem w mediach. Otóż kilka artykułów i kilka wpisów różnych ludzi działających aktywnie w środowisku na temat tego, jak to jest strasznie i jak to jesteśmy źle postrzegani przez społeczeństwo. I mam wrażenie, że tutaj ten zaułek polega na tym, że jakoś tracimy trochę, mam wrażenie, odpowiednie miejsce, z którego powinniśmy patrzeć na nasz zawód. I wymieniamy ten obiektyw, którym nie chcieliśmy patrzeć przez lata, przez wiele lat, na taki, który zupełnie pomija gdzieś tam naszą codzienność, która jest i której się tak szybko nie da zmienić. Z jednej strony jestem całkowicie za tym, aby walczyć o to, aby nas postrzegano jako profesjonalistów, jako ludzi, którzy znają się na tym, co robią, którzy studiują medycynę i są równymi członkami zespołów terapeutycznych. Natomiast z drugiej strony gdzieś zapominamy jednak o tym, że pielęgniarstwo to jednak nie sama medycyna. I nasze terapeutyczno-diagnostyczne działania oczywiście są bardzo ważne i uważam, że powinniśmy kompetencje w ich zakresie przede wszystkim zwiększać jak najbardziej i za to też również domagać się odpowiednich pieniędzy i usprawniać w głównej mierze system ostatecznie, odciążając lekarzy, ale pewnie to nie jest wielu na rękę, więc tak szybko się nie stanie. Natomiast z drugiej strony zapominamy o istocie trochę tego, co my robimy, bo niestety, ale nie wszędzie pielęgniarstwo jest potrzebne w takim aspekcie że jest to część medycyny. Pamiętajmy o tym, że pielęgniarstwo jednak w dużej mierze ma w sobie, w swojej strukturze czynności opiekuńczo-pielęgnacyjne, które jeszcze nie są przejęte w pełni przez inne zawody medyczne, jakby chociażby opiekunowie medyczni, którzy powinni zająć się tym tematem i powinni również stawać się pełnoprawnymi członkami zespołów terapeutycznych, tak uważam. Natomiast no, to byłby świat idealny. Umówmy się, że ta utopia jeszcze do Polski nie dotarła. No i w dalszym ciągu no, tak się nie dzieje i opiekunowie medyczni to nadal jest w jakiś sposób zjawisko, które no, w wielu szpitalach nadal nie istnieje. Taka współpraca, a jeśli istnieje, to na bardzo podstawowym poziomie. Natomiast wracając do tego obiektywu i tej paraboli, której użyłem, no gdzieś wydaje mi się, że nadmiernie przeskakujemy i za szybko trochę jak na to, co się dzieje w Polsce, od tego, jak wyglądało pielęgniarstwo kiedyś, do którego nie ma powrotu, a jak byśmy chcieli, żeby to pielęgniarstwo wyglądało. I chociaż już nie jest źle, w wielu miejscach faktycznie jesteśmy pełnoprawnymi członkami zespołów terapeutycznych, no to nie można jednak zapominać o tej całej części polskich pielęgniarek i pielęgniarzy, którzy dalej pracują w niezbyt rozwiniętych, powiedzmy myślowo, placówkach, które no niestety, ale w których pielęgniarki no nadal wykonują tylko i wyłącznie podstawowe czynności. No i tutaj chciałem dojść tak naprawdę do tego, że ten obiektyw, który zmieniliśmy na zbyt dobry, no polega na zapomnieniu o tym, że gdzieś pomiędzy jednak są właśnie te czynności, które będziemy wykonywać bardzo długo. No i w sumie ta audycja tak naprawdę, ta refleksja jakby została spowodowana przez artykuł, który opisywał zdanie, które zostało wypowiedziane gdzieś tam chyba w Świętokrzyskim na jakiejś gali, że w pielęgniarstwie się nie da zrobić kariery, bo jest to służba drugiemu człowiekowi. I na te słowa środowisko się oburzyło. No i z jednej strony ja to całkowicie rozumiem, ale z drugiej strony musimy sobie zdawać sprawę, że czy tego chcemy, czy nie, no to właśnie to tak wygląda. Otóż, że my służymy drugiemu człowiekowi jak najbardziej i myślę, że zagłębiamy się za bardzo w to, że wszystkie określenia wobec pielęgniarek już na pewno są pejoratywnym nacechowane nadzieniem, pejoratywnym nadzieniem, a nie są pewnym skrótem myślowym. I wydaje mi się, że w którymś momencie trochę zapętlimy się w to, że nic już nie będzie można o pielęgniarkach powiedzieć. Bo tak naprawdę Jasne jest, że nie ma już służby zdrowia, jest ochrona zdrowia, ale czy ktoś, mówiąc służba zdrowia, ma coś złego na myśli? Tak naprawdę nie ma, bo ludzie po prostu są przyzwyczajeni do takiego stanu rzeczy i wielokrotnie zresztą ludzie ze środowiska tak mówią właśnie, bo jest to pewna nomenklatura przyjęta od zawsze. Natomiast, no chociaż ja sam staram się tak nie mówić, natomiast wydaje mi się, że jak z siostrą pielęgniarską już sobie powoli radzimy, to jednak gdzieś tam zbyt, wydaje mi się, agresywnie reagujemy na pewne stwierdzenia, które często wcale nie mają właśnie takiej konotacji negatywnej, a której my się za wszelką cenę doszukujemy. Bo również to jest prawda, że my służymy drugiemu człowiekowi, tak jak policjant służy drugiemu człowiekowi, strażak, lekarz, kominiarz i listonosz. Natomiast nie jest oczywiście wykluczone to, że my za tą służbę drugiemu człowiekowi powinniśmy odpowiednio wysoko zarabiać i to wynagrodzenie powinno być współmierne do odpowiedzialności i jakości tej służby. No i oczywiście wielu może się nie podobać to, że właśnie mówię o tym jako o służbie, ale chciałbym podkreślić to, że tak naprawdę mi to jest szczerze obojętne, ponieważ ja uważam, że karierę w pielęgniarstwie da się zrobić, tylko pytanie, w jakim aspekcie tą karierę będziemy postrzegać. To jest z jednej strony. Natomiast z drugiej, w pielęgniarstwie da się zrobić dobre rzeczy i da się dobrze zarobić. W ogóle da się robić rzeczy takie, żeby z przyjemnością do tej pracy chodzić w tym czy innym wymiarze. Natomiast wydaje mi się, że czepianie się słówek i gdzieś tam właśnie łapanie pojedynczych kontekstów no niewiele zmienia. Szczególnie, że mamy naprawdę duże problemy, z którymi nie chcemy sobie poradzić, ponieważ jednak bierność naszego środowiska, która jest i która wydaje mi się, że prędko się nie zmieni, ponieważ łatwo się mówi, teraz tym bardziej jeśli mamy Facebooka, Instagrama i inne media społecznościowe, no to już jest w ogóle fenomenalnie, bo można się wypowiedzieć i zostać rozgrzeszonym z tego, że się podjęło jakąś akcję. Tak jak ostatnio przeczytałem wpis pewnej pani, która zarzuciła, że w sumie to nikt nic nie robi, tylko wszyscy gadają, no ale jakby właśnie to pokazuje to, że to jest kolejna osoba, która oskarża ludzi o brak aktywności, sama nie będąc aktywną. I wydaje mi się, że to jest nasza zmora i z nią się szybko nie uporamy, bo nie tylko w internecie to zauważamy, tak? Oczywiście wszyscy są skłonni do komentowania wielu rzeczy w swoich placówkach. Bardzo wiele osób jest agresywnie wręcz nastawionych do decydentów, do dyrektorów i tak dalej. Natomiast gdy przychodzi czas konfrontacji, no to jedyne co te osoby prezentują, to podkulony ogon, no bo wtedy przychodzi nagle refleksja, że w nowym miejscu trzeba będzie robić nowe rzeczy, prawda? I że może już nie będzie tak kolorowo, więc w sumie może u nas nie jest tak źle. Natomiast na pocieszenie powiem, że nigdzie nie jest dobrze.
Bo wszędzie jest dobrze tam, gdzie nas nie ma, tak naprawdę. I to tak naprawdę w głównej mierze chyba całe życie na tym polega w każdym zawodzie. Natomiast wracając do clou naszych rozważań dzisiejszych, no to tak naprawdę właśnie mam wrażenie, że gdzieś gubimy ten środek, który powinniśmy jednak sobie gdzieś tam zostawić, bo jednak atakowanie wszystkich za wszystko, no myślę, że nie ma sensu i gdzieś się zrobiliśmy chyba zbyt wrażliwi na pewne kwestie, bo oczywiście wszyscy rozmawiając, zresztą zobaczmy sobie wywiady z pielęgniarkami i pielęgniarzami w internecie. Jest ich mnóstwo ostatnio, przede wszystkim ze względu na jakby to, co się dzieje wokół pielęgniarstwa, więc pielęgniarstwo zrobiło się trochę modne i na tym trendzie dużo wywiadów z różnymi pielęgniarkami, pielęgniarzami powstało na kanwie książki jednej, drugiej, trzeciej o pielęgniarstwie. Gdzieś tam to pielęgniarstwo zostało wyłonione na wierzch, gdzieś tam wyjęte. No i zawsze się pojawia pytanie, prawda, o siostry. To jest nagminne, każdy, kto udziela wywiadu, musi na to pytanie odpowiedzieć. No i zauważcie, że jeśli ktoś odpowiada na te pytanie, zawsze w zasadzie ono przebiega w ten sam sposób. Znaczy odpowiedź zawsze jest taka sama według podobnego klucza. Czyli generalnie wszyscy na początku mówią, że siostry to były w zakonie, siostry miłosierdzia, siostry, mam jedną siostrę, mam jednego brata i tak dalej. Ale zawsze w końcu łamią się i mówią, ale jeśli mówi to starszy pacjent, to mi to nie przeszkadza. Czyli jest pewien brak konsekwencji, na który każdy uskutecznia. Każdy udzielający wywiadu, wypowiadający się na temat pielęgniarstwa to mówi. Natomiast w momencie, kiedy mamy naprawdę realne problemy, tak, czy to jakby ludzie nie podpisują petycji, nie chcą się stawiać, nie strajkują i w ogóle jakby to ich zupełnie nie interesuje. I to tak trochę wygląda. Wydaje mi się, że gubimy ten środek, który jednak jest bardzo, ale to bardzo kluczowy, bo faktycznie nasz zawód wymaga bardzo dużej umiejętności lawirowania pomiędzy powiedzeniem tak a nie, ponieważ mamy bardzo dużo newralgicznych kwestii, w których musimy pewne rzeczy myśleć nad nimi cały czas. Natomiast no, prawda jest taka, że nie możemy tego środka zgubić, czyli z jednej strony musimy dążyć jak najbardziej do profesjonalizacji, natomiast z drugiej strony nie możemy popadać w paranoję i odcinać się całkowicie od tego, co wiele lat pielęgniarstwem było. To znaczy część pielęgnacyjno-opiekuńcza zawsze będzie nam towarzyszyła, ponieważ nasz zawód w głównej mierze na tym polega. To, że nowoczesne pielęgniarstwo to opiekuńczość i tę pielęgnację pacjenta w bardzo sprytny, rozsądny i profesjonalny sposób ustawia w całej hierarchii wykonywania naszego zawodu, to jest inna sprawa. Natomiast zawsze musimy patrzeć na to, Jak to wygląda w naszej rzeczywistości, w naszej polskiej rzeczywistości, która się zmienia i mam wrażenie, że się zmienia na dobre, natomiast na to potrzeba nam czasu. Oczywiście też jestem zdania, że super by było, gdyby wszystko idealnie zmienić z dnia na dzień, natomiast tak się nie da. I pamiętajmy jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy, że kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt czy kilkaset osób wypowiadających się w internecie to jest tylko naprawdę niewielki procent wszystkich pielęgniarek i pielęgniarzy w Polsce, którzy ten zawód wykonują. Ja jak najbardziej jestem zwolennikiem, że powinniśmy równać w górę, a nie równać w dół. Natomiast musimy pamiętać o tym środku, o tych ludziach, którzy są w środku, którzy tak naprawdę nie mają większych ambicji, nie mają jakiegoś szczególnego swojego zdania i są gdzieś tam po środku i są w sumie swoje zdanie wyartykułują tylko w szatni pielęgniarskiej, prawda? Natomiast nie szczególnie gdzieś tam nic z tym nie robią. Natomiast oni są i o nich musimy pamiętać, że tak szybko to wszystko nie wyjdzie. Natomiast jeśli chodzi o wizerunek, myślę, że powinniśmy trochę wystopować, bo jeśli będziemy tylko i wyłącznie przyczepiać się do wszystkich stwierdzeń, myślę, że to nie ma sensu i niestety jeśli nie wyważymy sobie, na co trzeba zwracać uwagę i na co reagować, to w którymś momencie ludzie przestaną nas poważnie traktować, bo jeśli będziemy za każdym razem przyczepiać się do wszystkiego, no to tak naprawdę w którymś momencie jakby nasze skargi w ogóle stracą rację bytu, w tym sensie, że nasz kaliber zupełnie się obniży, no bo w sumie jeśli to jest kolejna skarga, no to może to jest nic rewolucyjnego i w sumie nie ma czym się martwić, żadna kontrowersja, bo one i tak zawsze marudzą i zawsze skarżą. Oczywiście nie jestem też zwolennikiem żadnego odpuszczania komukolwiek, żeby to też nie zabrzmiało jak pacyfistyczny manifest, <laughs> ale chodzi o to, żeby gdzieś zachować ten zdrowy rozsądek i jednak czasem zachować trochę takiej refleksji inteligentnej, że przemówienie na gali pielęgniarskiej no nie może wyglądać czasem inaczej i pamiętajmy o tym, a może raczej przyzwyczajmy się do tego, że pewne podejście, póki nie wymieni się pokolenie, będzie i jego się nie wypleni. I póki my będziemy się tak denerwować i tracić siły na takie głupoty, no to wiele daleko nie zajdziemy. Tak powinniśmy się skupić przede wszystkim na sobie, skupić się na własnym rozwoju i sobą tak naprawdę dawać świadectwo tego, że pielęgniarstwo jest nowoczesne i że ta służba, do której tak się wszyscy czepiają, tak naprawdę polega po prostu na tym, żeby swój zawód wykonywać z pełnym profesjonalizmem, ale oczywiście domagając się godziwej zapłaty. To wszystko w takim razie w ten poniedziałek. Bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia.
Dzięki za wysłuchanie tego odcinka. Tę i inne audycje znajdziesz na stronie krewmózg.pl, w aplikacjach do słuchania podcastów i na YouTubie. Do usłyszenia za tydzień.